W teatrze lalek.
Główne role gramy.
W teatrze lalek.
Piosenki śpiewamy.
W teatrze lalek.
Główne role gramy.
W teatrze lalek.
Piosenki śpiewamy.
W teatrze lalek. Hopsasa.
Witam Was serdecznie, Marek Kopczyński, szef Teatru Lalek Marko. Mamy tutaj postać handlarza Taniohana, również z naszego spektaklu Koziołek Matołek w Chinach. I handlarz Taniohan śpiewa piosenkę Made in China. Tę piosenkę zaśpiewał Kamil Szklany w wersji oryginalnej, dzisiaj aktor teatralny. Także widzicie, że te nasze początki funkcjonowania wielu, wielu osób w teatrze później przeradzają się w jakąś pasję i faktycznie wielu z nas staje jak gdyby w sferze zawodowej, staje się aktorami czy reżyserami i jest to bardzo piękne. Także my w tym czasie, w tym momencie pozdrawiamy Kamila Szklanego, aktora, już pełnoprawnego aktora. W chórkach zaśpiewała Patrycja Gregorczyk, Weronika Czarnecka i Kasia Jonko. Także za chwilę usłyszycie piosenkę Made in China. Made in China, wszyscy znają artykuły z Chin. Jedne są lepsze, drugie są gorsze. AliExpress funkcjonuje doskonale. Posłuchajcie teraz fragment piosenki Made in China, a później przystąpimy do samodzielnego śpiewania.
China, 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 China. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie.
U nas wszystko wykonają małe rączki dwie. Pracujemy ponad normę, ale nie jest źle. Ludzi u nas nie brakuje, ryżu mamy w bród. W naszym kraju się pojawił gospodarczy cud.
China, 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 China.
Chyba poszło łatwo, tak? Made in China, bardzo prosta piosenka, jednocześnie mówiąca o tym, ile rzeczy pochodzi z Chin i jak ofensywny jest ten kraj w sprzedaży wszystkiego, co produkuje. Więc teraz kolej na Was. Macie planszę z tekstem i podkład muzyczny. Życzę Wam sukcesu, śpiewajcie i zapraszam również na nasz w przyszłości festiwal piosenek Teatru Lalek Marko.
China, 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 China.
Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. China, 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 China. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. China, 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 China. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. China, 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 China. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie. Made in China, w Chinach wszystko robi się. Made in China, tani towar to się wie.
Myślę, że ta formuła spodobała Wam się, w związku z tym będzie kontynuacja, ponieważ tak jak wspominałem na początku, tych piosenek napisałem ponad 140, więc pomału zbliżamy się do dwudziestolecia Teatru Lalek Marko, a to już poważny jubileusz trwania naszych działań teatralnych dla dobra tysięcy dziecięcych uśmiechów. Także zapraszam do kolejnej zabawy. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku i kolejnych fajnych odcinków do zabawy. Dziękuję.